Witam Państwa bardzo serdecznie na briefingu prasowym z okazji akcji Bezpieczny Piątek, odbywającej się w ramach kampanii Bezpieczny Przejazd prowadzonej przez P K P Polskie Linie Kolejowe S A. Są z nami dzisiaj pan Mariusz Rozłonkowski, naczelnik sekcji eksploatacji Toruń Główny P K P Polskie Linie Kolejowe S A oraz pan Dariusz Pliszka, zastępca komendanta posterunku Straży Ochrony Kolei w Toruniu. Proszę Państwa, spotykamy się dzisiaj na przejeździe kolejowo-drogowym w ciągu ulicy Wienieckiej we Włocławku po to, aby po raz kolejny zaapelować do kierowców, do uczestników ruchu drogowego o to, aby bezpiecznie przekraczać tory, bezpiecznie przejeżdżać przez przejazdy kolejowo-drogowe. W tym celu nasi pracownicy rozdają materiały edukacyjne kierowcom oraz osobom pieszym. Wsparciem w naszych działaniach jest patrol policji oraz patrol funkcjonariuszy Straży Ochrony Kolei. Jednym z priorytetów Polskich Linii Kolejowych jest podnoszenie poziomu bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych. W tym celu budujemy skrzyżowania bezkolizyjne, modernizujemy przejazdy kolejowo-drogowe, podnosząc na nich poziom bezpieczeństwa, a także szkolimy naszych pracowników odpowiedzialnych za kwestie bezpieczeństwa na przejazdach. Od dwa tysiące piątego roku prowadzimy kampanię społeczną Bezpieczny Przejazd. W ramach tej akcji odbywają się akcje prewencyjne, takie jak na dzisiaj, spotkania edukacyjne w szkołach i przedszkolach, a także warsztaty dla instruktorów i egzaminatorów nauki jazdy. Takim prostym i skutecznym narzędziem, które podnosi poziom bezpieczeństwa na przejazdach kolejowo-drogowych, jest żółta naklejka P L K. Jej znaczenie, o tym, o numerach, które na niej możemy znaleźć i gdzie należy szukać tej żółtej naklejki, to nam wszystko wyjaśni pan naczelnik Mariusz Rozłonkowski.
Szanowni Państwo, od czterech lat spółka promuje tak zwaną żółtą naklejkę, wyglądająca w uproszczeniu w ten sposób. Naklejamy ją na wewnętrznej stronie rogatek przejazdowych, ewentualnie na wewnętrznej stronie Krzyża Świętego Andrzeja, który znajduje się na przejazdach tak zwanej kategorii D. Jeżeli chcecie Państwo sobie zobaczyć później, ona jest tutaj właśnie naklejona na napędzie rogatkowym. Co taka żółta naklejka zawiera? Przede wszystkim numer skrzyżowania, który składa się z pierwszych trzech cyfr oznaczających numer linii kolejowej i kilometr przejazdu, który znajduje się ten przejazd na danej linii kolejowej. No, w tym przypadku mamy linię numer czterysta cztery i przejazd kolejowo-drogowy znajduje się w kilometrze dziewięćdziesiąt pięć dziewięćset osiemdziesiąt trzy. I co musi przede wszystkim kierowca zrobić? W przypadku zagrożenia bezpieczeństwa życia, wiadomo, numer ratunkowy sto dwanaście do centrum zarządzania i którego stosujemy tylko w razie wypadku, ewentualnie zagrożenia życia. W przypadku, gdy kierowca stwierdzi uszkodzenia rogatek przejazdowych, yy, uszkodzenie elementów na przejeździe, czy jakieś inne nieprawidłowości na przejeździe, ma również podany numer do dyspozytora danego zakładu linii kolejowych, gdzie można takie nieprawidłowości zgłosić i spółka Polskie Linie Kolejowe podejmie działania, żeby to daną nieprawidłowość usunąć.
O wdrożenia systemu żółtych naklejek zarejestrowano ponad dwadzieścia jeden i pół tysiąca reakcji na zagrożenia po telefonach wykonanych właśnie dzięki informacji umieszczonej na żółtych naklejkach. W ponad sześciuset przypadkach wstrzymano ruch pociągów i wezwano pomoc, a ponad tysiąc czterystu pięćdziesięciu sytuacjach ograniczono prędkość jazdy pociągów, co zapewniło bezpieczeństwo nie tylko pasażerom w pociągach, ale także osobom, które znajdują się na przejeździe w pojeździe. Jak widać, żółta naklejka to takie proste narzędzie, która, która często może uratować życie dzięki temu, że możemy trzymać ruch na linii, wysłać pomoc. Dodatkowa informacja, która zapobiega tragedii na torach. Szanowni Państwo, niestety ze statystyk wynika, że za dziewięćdziesiąt dziewięć procent niebezpiecznych sytuacji na przejazdach odpowiadają kierowcy. To często efekt nieuwagi, brawury, pośpiechu, braku zdrowego rozsądku. O podstawowych błędach, jakie popełniają kierowcy na przejazdach oraz o tym, jak wyglądają działania prewencyjne na przejazdach realizowane przez Straż Ochrony Kolei, powie pan komendant Dariusz Miszka.
Podstawowe błędy prowadzące do tragedii na przejazdach to przede wszystkim ignorowanie znaku stop, przejeżdżanie pod zamykającymi się zaporami, omijanie półrogatek czy wjeżdżanie na tory bez możliwości zjazdu. Pamiętajmy, że każdy kierowca zobowiązany jest, zbliżając się do przejazdu kolejowo-drogowego, do zachowania szczególnej ostrożności. Dobrze jest zatrzymać się przed każdym przejazdem, niezależnie od oznakowania i od tego, w jakie urządzenia jest wyposażony. A jeżeli już znajdziemy się w sytuacji kryzysowej, należy jak najszybciej opuścić przejazd. Jeżeli jest to konieczne, wyłamując rogatkę. Niewielka siła nacisku spowoduje zadziałanie bezpiecznika drąga i możemy bezpiecznie wyłamać zaporę bez uszkodzenia pojazdu. Jeżeli chodzi o działania Straży Ochrony Kolei, to funkcjonariusze oczywiście uczestniczą w akcjach promujących bezpieczeństwo na przejazdach kolejowych, ale przede wszystkim podczas codziennej służby prowadzą obserwacje przejazdów i sprawują nadzór nad przestrzeganiem przepisów prawa w tym zakresie.
Szanowni Państwo, wspominamy, że na przejeździe to pociąg ma zawsze pierwszeństwo. Pamiętajmy o tym, że droga hamowania pociągu może wynieść nawet długość kilkunastu boisk piłkarskich, ponad tysiąc trzysta metrów. Z kolei siła, z jaką pociąg uderza w samochód, jest porównywalna z siłą, w jaką samochód uderza w puszkę po napoju gazowanym. Pamiętajmy o tym, tak jak wspomniał pan komendant, warto zatrzymać się przed każdym przejazdem, upewnić się, czy możemy bezpiecznie przez niego przejechać, niezależnie od tego, jakie ma oznakowanie, jakie urządzenia są na nim zamontowane. Szanowni Państwo, niezmiennie odwołujemy się do głosu rozsądku. Apeluję o to ambasadorzy bezpieczeństwa. Ambasadorem bezpieczeństwa może zostać każdy z nas, to najczęściej osoba nam bliska, osoba, której ufamy, której apele o bezpieczne przejeżdżanie przez tory sprawią, że zrobimy to zgodnie z kodeksem ruchu drogowego i bezpiecznie wrócimy do domu.
Więcej informacji o samej kampanii Bezpieczny Przejazd, materiały edukacyjne, materiały instruktażowe, materiały dla dzieci, filmy, quizy, aplikacje znajdą Państwo na naszej stronie bezpieczny myślnik przejazd kropka p l. Zachęcamy do korzystania z tych materiałów. Z naszej strony to wszystko, ale oczywiście pozostajemy do Państwa dyspozycji w razie pytań w temacie spotkania. Jesteśmy gotowi na nie odpowiedzieć.
Mają panowie statystyki wypadków?
Jeśli chodzi o województwo kujawsko-pomorskie, w ubiegłym roku doszło do siedmiu takich sytuacji, w których jedna osoba została poszkodowana. W tym roku, jak do tej pory, również było siedem wypadków, w wyniku czego niestety śmierć poniosły dwie osoby.
Dziękuję.